No halo, Guzo, przepraszam cię, Guzo.
No.
Przepraszam cię, Guzo.
Nie, to była kurwa przesada. To była kurwa przesada.
Patrz, patrz.
To była kurwa przesada. To patrz.
Czekaj, czekaj, bo on czeka na.
To była kurwa przesada, kurwa.
Czekaj, już, poczekaj. Odpalę od nowa.
Nie by ci było, jak ja bym się z Tadeusza kurwa śmiał?
O, i będziesz znowu klękał na kolana? O Boże.
Co już Dawid odjebał?
Przepraszam.
Siadaj na dupie, kurwa.
Przepraszam, przepraszam.
O,
Wybaczysz mi. Wybaczysz mi?
Jak nie usiądziesz na dupę, to jesteś p***lem.
osoba
Szanuj to.
Dawid!
niepełnosprawna klęka.
Wybaczam, przebacz mi, Guzo, przebacz mi, Guzo.
Jeszcze gówno musi zjeść za przeprosiny. Na
Nie.
Przebacz mi, Guzo.
przeprosiny gówno musi zjeść.
Nie, bo to jest przesada.
Przepraszam, Guzo, przepraszam, patrz, klękam przed tobą. Klękam, przepraszam.
Nie, mam jest przykro, kurwa.
Dawid jest zjebany, Dawid jest zjebany. <laughs>
Aha.
Uklękłem i przeprosiłem. Uklękłem i przeprosiłem.
Nie wybaczam ci, nie wybaczam ci.
No proszę cię, wybacz mi.
Jak dasz ekran.
Wybacz mi, Guzo.
Jak dasz ekran.
Jak zrobię?
Jak dasz ekran.
Ty mi wybaczysz?
No.
Okej. Okay. Dałem.
I odpalisz kamerkę na live. Jak dasz teraz dużą kamerkę. Jak teraz zęby pokażesz.
Przepraszam.
Jak zęby pokażesz. A jak robi wampir?
A tam nie ma co pokazywać.
A jak robi tygrys? A jak robi Chinka?
Jak robi Tadek?
Bocian, ty kurwo, ogarnij się.
Ej, co ty masz takiego jednego kurwa zęba, takiego kurwa niebieskiego?
Ewoluuje, ewoluuje. Ewolucja.
Nowe kły rosną.
Widzowie, Dawid ma niebieskiego zęba.
Upgrade.
Łaze! Łaze!
Taki język obsrany, kurwa.
Język to obstrany akurat, kurwa.
Obsrany. <laughs> No.
Z jedzenia gówna, kur.
<laughs>